Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj robimy specjala na pięćdziesiąt subów. Podobiliście wreszcie po tylu miesiącach pięćdziesiąt subów. A ze mną jest?
Zuzia!
Zuzia będzie dzisiaj otwierała skrzyneczki. Okej, widzowie, to ja powiem wam tak. Zuzia otwiera pięć skrzyneczek i ja pięć. Widzicie, jest dziewięć darmowych big boxów. Jest mister B wyszedł. Zuzek, otwórz pierwszą skrzyneczkę.
Dobrze.
Proszę bardzo, Zuzek klika. Zuzek, tylko nie wal w ten telefon. I pyk. Jedną otwierasz jeszcze, ale nie wal, proszę. Delikatnie. Osiem punktów. <gasps> Zuzek! Trafiłaś coś!
Co?
To, to jest odcinek, to Zuzia coś trafia! Otwieraj! Otwieraj! <gasps> B! B! Mamy B! Mamy B! B Zuzia trafiła! Zuzek, trafiłaś mi B!
Nie masz?
Nie mam B! Traf, trafiłaś mi B! Jeszcze jedną.
Ty.
Widzowie, ja jestem już tak podjarany, że ja nie wiem. dziewięć punktów do Rosy. Kolejne! Dwa big boxy z rzędu! Zuzek, teraz ja mogę?
Tak, możesz. Ciekawe, co wylosujesz.
Star Power do Leona! Co to jest za odcinek? No ja już nie wiem, widzowie, powinniście zostawić subika i łapeczkę.
Tak.
Zuzek, otwieraj dalej, ty masz jakiegoś farta. Delikatnie. Nie, w tym już nie będzie. Uuu, ja już się bałem, że coś jeszcze będzie. Okej. No, ciśnij. Okej, Zuzek, ostatni big box. Twój. Okej. osiem do Piperki i jedenaście do El Primo. Maciek, nie stresuj. Ja jestem, widzowie, tak zestresowany, że ja nie wiem. Punkty do Karla, Dynamike'a i Barleya. Tak?
Tak.
Proszę bardzo, Goldzik, Poco, Jessie, Emz i pięć gemików. Super. O! sześćdziesiąt osiem monet, dwanaście punktów do El Primo, trzynaście do Shelly, trzydzieści do Emz, trzy tikety. Muszę się trochę uspokoić, widzowie, prawda, Zuzek?
Tak.
Jestem zestresowany.
Macie...
Cio.
Okej. O, Zuzek, patrz. Pod, podwajacz.
O. Podwajacz, super.
Ostatni chyba Big Box to jest. Ale dużo do El Primo poleciało. Dość sporo. Uff, widzowie!
Dość sporo słoneczek.
Patrz, Zuzek, mamy Star Powerka.
Wow. Super, Maciej.
Ale fajne to jest. I mamy B.
No, bo ja ci wtrafiłam.
Zuzek, ty masz jakiegoś farta. Prawda? Masz farta.
Tak.
A jakby Zuzek mi nie dropnął Star Powera, tylko mi jeszcze by dropnął...
Dlaczego masz aż takiego Brawl Starsa?
Zuzek, to jest Brawler.
Mm.
I to jest B. Pani B. Chyba na B się najlepiej atakuje na przodzie. B mało zadaje, to widać, prawda?
Tak. A nie masz bi.
Ja mam właśnie.
Ale nie miałeś przedtem, a, a ja ci wtrafiłam.
Ale... Tak, Zuzek mi trafił B.
Ciekawe, jak, ciekawe Maciej, gdzie jest.
Nie ogarniam w ogóle. W tym jest problem.
Dlaczego?
Nie znam tematyki B.
Czekaj.
Okej, Zuzek poszedł. Okej. Mamy już pięć Power Cubesów. Zuzek poszedł i chyba już nie wróci na odcinek. A teraz muszę wiedzieć, że B się... Okej. Tyk, tyk. Team, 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 team. Chyba to będzie winek. Tak. Wygrana pierwsza gierka. I to B. Uhu. Ale dużo. Bardzo udany odcineczek. Tyk, tyk. Skrzyneczkę jeszcze mamy. Myślałem, że coś jeszcze wyleci. Wow, mamy dziewięć dziewięć monet.
mister P. Jest bardzo fajny. Jego atak to siedemset obrażeń. Jego walizka to siedemset obrażeń. Obrona, dużo ma życia. Mhm. Okej. A ja już pomyślałam, że Zuśka mi trafi legendę. Chciałam by mieć dobrą postać, fajną. Teraz testujemy Leonka na Star Powerze. Widzowie, ocencie od jeden do dziesięciu ten odcinek, bo ja jestem bardzo podjarany. Mogę? Okej, pyk. O, sorki, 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 gościu. I tak zaraz cię podjedziemy. Ja tutaj jestem. Ej, to byłem ja, gościu. Gościu zabił swojego kolegę z teamu. Wow, super. Gramy jeszcze jedną gierkę? Tyk, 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 tyk. Lecimy po te dwie skrzyneczki. Leon szybko rozwala. Jest to problem trochę, że nie rozwala dwóch naraz. Aj, dobra. Na dwieście H P wygraliśmy walkę z Leonem. No w sumie mamy więcej życia. Gościu, odejdź. Okej, ja znikam. Okej. Max nas nie pokona. Ale może. Okej. No co mnie bijesz? Jedź. Tu, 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 ti, ti, tu, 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 tum, tum, tum. Tu, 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 tu.
Okej. Myślę, że podejdę do tego Maxa. Aj, ale mnie zabił. Ale drugie miejsce też dobrze. Na pewno odzyskaliśmy pucharki. To ja już, widzowie, z wami się żegnam. Leonek was żegna ze Star Powerem. To cześć i pa!